No tu sześć ton jest, ale od dwudziestej drugiej do szóstej rano tylko. Zakaz tonażowy, chyba chodzi o to, żeby w nocy nikt tu nie jeździł i nie hałasował. <coughs> Jedziemy S siedem, a za tym murem jest A siedem, tak jak tam widzicie, wzdłuż autostrady. Ale no, wcześniej musiałem zjechać, żeby się dostać do tego miejsca rozładunku, dlatego że tam dalej nie ma zjazdu. A tak naprawdę <coughs> tutaj zaraz będzie parking Rambert i my z tyłu tego parkingu będziemy jechać tak naprawdę. O, widzicie? Za ile to jest? Za trzy kilometry, tak? Czy za dwa? No, za dwa kilometry. No i tutaj sobie ładnie zjeżdżamy. I teraz taką alejką będziemy sobie podróżować. Ja tak patrzę też, bo tędy już jechałem. Jak był objazd kiedyś, a siódemka jak była pozamykana, bo rolnicy strajkowali, to tędy trzeba było jechać. Ale to było w tamtym roku. O, a tam po lewej stronie mamy za tymi krzak-, krzaczorami parking Rambert. Też wielka patelnia. Był tam znak, że za dziesięć kilometrów zamknięta droga, ale nie przyjrzałem się, w którym momencie. Gdzieś w prawo czy przede mną. A ja mam dziewięć osiemset do firmy, no ale to tak będzie właśnie też tak te, te dziesięć kilometrów, bo to już było jakiś czas temu. E, jestem ciekawy, żeby tam nie było żadnej niespodzianki, cholera jasna. O, widzicie, ja muszę tutaj skręcić, bo tutaj Bausam Blunt. A tutaj mi pokazywało, że ja muszę jechać gdzieś dalej. O, już jesteśmy na miejscu tak naprawdę. Zawrócić e, i dopiero tak jakby, jakbym z tej strony, gdzie byłem, nie, nie mógłbym skręcić. A się okazuje, że można. Dobra, teraz jedziemy, jedziemy wolno. Bo to nie jest takie hop siup tu, bo to jest w ogóle ślepa uliczka. No, ósma dwadzieścia dziewięć. To chyba są tamte zakłady. Tam daleko.
Mówię, tam dalej nie ma gdzie za bardzo wykręcić nawet. Na Google Maps, jak satelitkę wrzucę, to tam nie ma nic.
Po dwustu metrach skręć w lewo, Szymeltu Pieriekarka, następnie miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
Jakieś stare zabudowania. No ale to są stare widocznie mapy. Wystarczy o Filpak. To jest to. I teraz trzeba, moi drodzy, jechać, skręcić w lewo. Tutaj, o.
Skręć w lewo, następnie miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
I tam. O, właśnie. Tu i tutaj w lewo. I chyba to jest to. Widzicie, tu jakbym dojechał i tu by nic nie było, a na mapie nie ma nic, no to ja tu nic nie zrobię.
Miejsce docelowe, Szymeltu Pieriekarka, znajduje się po lewej stronie.
Wtedy. Tylko wycofać, złamać się tam na maksa i kombinować. Dobra, ja tutaj sobie stanę i pójdziemy do biura zobaczyć, o co tutaj kaman. Któraś pewnie z tych ramp będzie, jak znam życie. Ta, tutaj są folie jakieś. Dobra. Mam nadzieję, że się nie odklei. Muszę tutaj zawinąć całkowicie. Kochani. Bo niestety rampa pierwsza. Świeci mi to. A, to jest tam. Dobra.
Także widzieliście. Odkleiło się i nie chce się przykleić. Także gówno takie. Nie wiem czemu. Chyba muszę kupić nową po prostu. Eee. Dobra. Będziecie zmuszeni patrzeć tak. Trudno. W lusterko, tak jak ja. Będziecie widzieć to, co widzę ja. Muszę kupić chyba nowy uchwyt, bo ten się... Ee, no tu jest ryzyko. Jak mi odpadnie, no to upada na... z dużej wysokości, a tu jak upadnie mi na ten, na... na dywanik, to się nic nie stanie. Ale słońce daje. Bardzo wąskie są tamte przejścia. Znaczy to miejsce między tymi, wiecie? O, zobaczcie. Gdzie są te betony. Linie są, ale tak naprawdę jakbym jechał wzdłuż linii, to bym najechał na beton. No, bez sensu są trochę namalowane, ale Dobra, teraz muszę wyjść i powyciągać klamoty. Ok. To jest kurde z tym, że to się nie chce tak trzymać. Wyjeżdżamy, załadowani, tam żegnamy firmę. Sprawnie chłopakom to poszło, ale nie zgadniecie, co ja zrobiłem. Jaki ja jestem głąb. Tutaj teraz trzeba mega, mega, mega nagrzać.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
O, tu od razu krawężnik sobie zrobili. Jaki ja jestem głąb? Wiecie, co ja zrobiłem? Podjechałem pod rampę.
Skręć w prawo.
No i wszystko do wyładunku. Patrzę, pasów nie zdjąłem. Mówię, ja pierdzielę. No i musiałem odjeżdżać yy, spod tej rampy. Odpinać yy, plandekę. Ściągać pasy. No, głąb jestem i tyle. Zapomniałem. Tak szybko, szybko, szybko i, i to tak właśnie później jest.
Za sześćset metrów.
Co tutaj rośnie? Co to za owoce? Cholera wie. Dobra, w każdym razie na razie nie mam e, żadnej konkretnej, e, że tak powiem, lokalizacji, gdzie mam pojechać. Także, kochani, jedziemy na parking. A po drodze widziałem tutaj e, taka ala stacja benzynowa. Także sobie tam wjadę. I poczekam na info, co ze mną dalej. Szybko, naprawdę szybko to poszło, podoba mi się, bo jest godzina, która? Dziesiąta, no liczmy dziesięć. <coughs> Także poszło tak wartko. A byłem tu ósma trzydzieści, nie? Dobra, teraz w prawo. Gdzie ja będę jechał, to po prawej stronie będzie ta stacja. Tutaj jaki, zobaczcie, Jeep. No ten jeszcze lepszy.
Skręć w prawo.
Także to od N siedem odchodzi. Tutaj ten Bausemblant. Bausemblant, tak się to nazywa. To miasteczko, w którym jestem.
Dobrze. I za dwie minuty będziemy na parkingu. Wiecie co? No i tutaj jest coś takiego, że można sobie stanąć. Że ja sobie tutaj wjadę i obadamy. Czy ktoś do nas przyjdzie i się doczepi, że stoimy.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
To jest bar, restauracja, hotel. Dobra, dostaliśmy. Teraz nie uwierzycie, gdzie dwieście tam chyba sześćdziesiąt kilometrów na południe przed Marsylią. Jak tam jeździmy na Hiszpanię, to przejeżdżamy tamtędy, yy, moi drodzy, i przejeżdżamy tamtędy koło takiego wielkiego, wielkiego jeziora.
Skręć w prawo, N siedem, Route Nationale Nord.
Ja tam mówię, że ono się przez kilometry ciągnie. No i tam właśnie jedziemy. A zaparkujemy w takiej miejsce, miejscowości Salon de Provence. I ta miejscowość to jest... Hmm, się pójdziemy tam sobie na spacer, mam nadzieję, że będzie miejsce. Na parkingu to mały taki ten Shell to chyba jeszcze, albo Total, nie pamiętam. W każdym razie e, mało miejsca tam zawsze jest. Ale będziemy tam na czternastą, no to będzie miejsce. Także i tam sobie pójdziemy albo pojedziemy, zobaczę. Do takiej miejscowości to jest tam trzy kilometry chyba, to może się przejedziemy rowerem. Bel Air. I tam ogólnie to jest taka jakby dzielnica, ta Bel Air, gdzie ja stanę, a Salon de Provence to jest tam miejscowość, do której pójdziemy, czy pojedziemy. I tam mieszkał, żył i chyba zmarł nawet e, Nostradamus. Tam jest też Muzeum Nostradamusa, może nam się uda do niego wejść. Także zobaczymy, miejscowość bardzo ładna. A jutro o dziesiątej dopiero załadunek mamy. O, tam zobaczcie, jakiś samolot startuje, bo tu mamy lotnisko. Startuje albo ląduje. E, co chciałem powiedzieć? A jutro mamy załadunek. E, jeszcze trzeba będzie wtedy odbić tam troszeczkę w dół, na południe, za trzydzieści kilometrów. O, jakieś zakłady chemiczne, czyli pewnie, pewnie big bagi będą, albo jakieś worki takie jak z cementem na paletach. Co pewnie cała procedura, że długie spodnie, okulary, kask, długi rękaw, także męczarnia, pewnie będzie waga, Pełny komplet dokumentów. No wiecie jak to jest. O, i tutaj do garażu będzie sobie wjeżdżał. Do... Jeden wylądował, a drugi już będzie wy, wy, wyjeżdża na pas startowy. O, widzicie? A drugi wraca. No, także y, załadunek mamy jutro godzina dziesiąta. Wcześniej tam być nie można, bo podobno wyganiają. A rozładunek mamy czwartego w Bydgoszczy. Także tak to wygląda. Pewnie gdy rozła-, rozładujemy czwartego w Bydgoszczy, o ile mnie ściągną na rozładunek, bo nie wiem jak to wyjdzie z trasą, <clears throat> to później pewnie załadunek miałbym w Modliświecie. O, no i to tak by się, kochani, przedstawiały. I znowu jedziemy wzdłuż A siedem. Zapamiętajcie ten budowlę tutaj, to jest chyba wieża ciśnień. I za chwileczkę będziemy jechali i będziemy ją mieli po naszej lewej stronie. O, właśnie tutaj te ciężarówki, które nas mijają z przeciwka, to są na A siedem.
Naście, kierunek Marseille przez sto czterdzieści dwa kilometry.
No i wjeżdżamy na A siedem, A siedem. Później, tak jak na Hiszpanię jeździmy później z A siedem w A dziewięć, skręcamy w prawo, to my będziemy lecieć prosto. Cały czas teraz bierzemy na widelec drogowskazy, gdzie jest napisane Marsylia. W Marsylii w ogóle, tam byłem raz chyba albo dwa razy. Jest taki fajny napis, tak jak jest napis Hollywood na wzgórzach. Tak samo Marsylia też ma taki sam napis, tylko że wiadomo, Marsylia jest napisane, ale też tak umiejscowiony też na takim wzgórzu, bardzo fajnie to wygląda. No i tak jak mówiłem, tą wieżę kolorową mamy teraz po naszej lewej stronie, a tędy jechaliśmy. Do parkingu mamy dwieście dwadzieścia kilometrów, dwa pięćdziesiąt jazdy. Miejscowość Valence. I znowu rzeka Rodan. Tutaj też się w takich fajnych okolicznościach jedzie. Zobaczcie, jak pięknie. Takie ślimacze tempo, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, bo to jest ograniczenie, radary, także wszyscy jadą spokojnie. A rzeka robi wrażenie. Naprawdę to jest wielgachna rzeka.
No ciekaw jestem, czy to muzeum będzie otwarte Nostradamusa. Ja naładuję oczywiście baterię w kamerce, naładuję w telefonie. Wezmę już teraz na wszelki wypadek ładowarkę i do telefonu, i także można było telefon naładować i, i kamerkę. No i co mówię, odpalimy rower, także zobaczycie, jak to wygląda ten rowerek. Ja zobaczę, jak na nim się jeździ, bo wkoło domu to tam się przejechałem, no ale to jest zupełnie coś innego. Plecak <coughs> na grzbiet. No i co, w trasę pojedziemy, nie? No niedługo będziemy dojeżdżali do Mornasa. Pokażę wam akurat z tej strony, jak będziemy jechać, to yy, będzie dobrze widać fortecę Mornas. A po prawej stronie mamy elektrownię atomową. E, I tu są, zaraz zobaczymy, cztery chyba te bloki energetyczne. O, to jakiś ogórek, patrzcie, jaki stary stoi. Ja pitole, coś się zepsuło. Tak, tu są chyba cztery te. Raz, dwa, trzy, cztery. Także tu przejeżdżamy koło elektrowni atomowej. A tam na Barcelonę jak się jedzie, tam w Hiszpanii znowuż mają kolejną elektrownię. A Polska jak nie miała, tak nie ma i chyba mieć nie będzie. Za szesnaście kilometrów mamy Mornas. Znowu się sfrajerowałem. Tam daleko. Nie ten przede mną, tylko przed nim. Zobaczcie. Srebrny taki samochód, on jest przodem do nas ustawiony. To prawdopodobnie było Porsche. I to jest kolejny samochód, który przeoczyłem. Taki oldschoolowy, stary. Który jest oklejony w takie jakby wyścigowe naklejki. I gdzieś tutaj w to wcześniej jechał chyba Ford Capri na lawecie. Chyba muszę się skupić i patrzeć. No ale to jest tak, no, raz na, nie wiem, czterdzieści minut coś takiego przejedzie. I może to właśnie były tylko te dwa i więcej nie będzie jechało, ale muszę częściej patrzeć w to lusterko.